Włącz i zostań z nami.
W imieniu pasterza Kościoła Świdnickiego, Jego Ekscelencji księdza biskupa Ignacego Deca, głos zabierze rektor Wyższego Seminarium Duchownego Diecezji Świdnickiej, ksiądz prałat dr Tadeusz Lipała.
Eminencjo, najdostojniejszy księże kardynale, czcigodni bracia w kapłaństwie, pogrążona w bólu rodzino i przyjaciele. Każdy człowiek pisze historię swojego życia. Ta historia życia świętej pamięci pana Bronisława, życia ziemskiego, dobiegła końca. W tę jego przestrzeń życia bardzo mocno była wpisana przyjaźń do diecezji świdnickiej. W imieniu naszego pasterza, księdza biskupa Ignacego Deca, który z powodu obecności na konferencji Episkopatu Polski nie może być tutaj osobiście, ale zapewnia o swojej duchowej obecności, w imieniu biskupa Adama, duchowieństwa, przełożonych i alumnów Wyższego Seminarium Duchownego, jak także i w imieniu wiernych diecezji świdnickiej pragnę wyrazić słowa kondolencji i współczucia. Dobiegło końca ziemskie życie, ale nadzieja życia wiecznego, którą przez całe życie pielęgnował w swoim sercu, mamy nadzieję, że stała się jego udziałem. Prosimy o to miłosiernego Boga, aby wejrzał na wszelkie dobre działania i czyny, które stały się udziałem naszego brata Bronisława. Prosimy Go o przyjęcie Go do grona zbawionych w niebie.
Jestem upoważniony do odczytania listu kondolencyjnego księdza Zygmunta Roberta Berdychowskiego, superiora i proboszcza Bazyliki Świętego Krzyża w Warszawie. Śmierć dyrektora Wydziału Programów Katolickich Polest, pana Bronisława Pałysa, któremu tak wiele zawdzięczamy, napełniła smutkiem mnie osobiście oraz cały zespół duszpasterzy posługujących w naszej misjonarskiej Bazylice Świętego Krzyża w Warszawie.
Jako proboszcz tej parafii pragnę zapewnić o duchowej, modlitewnej łączności z uroczystościami pogrzebowymi. Udział w spotkaniu superiorów Polskiej Prowincji Zgromadzenia Misji w Krakowie nie pozwala mi uczestniczyć w nich osobiście. Tym bardziej zapewniam o duchowej bliskości. Niech nagrodą za wszelkie uczynione dobro będzie sam Bóg, dawca życia wiecznego. W imieniu duszpasterzy i wiernych licznie nawiedzających Bazylikę Świętego Krzyża w Warszawie zapewniam o głębokiej wdzięczności i modlitewnej pamięci. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie.
Przewielebni księża sprawujący Eucharystię żałobną w intencji świętej pamięci Bronisława. Pragnę w imieniu Jego Ekscelencji Zwierzchnika Zakonu Świętego Grobu Bożego w Jerozolimie, Karola Szlenkiera, który z przyczyn zawodowych nie mógł uczestniczyć w dzisiejszej mszy świętej, zwierzchnictwa polskiego zakonu, braci i sióstr zakonu, złożyć rodzinie, przyjaciołom, szczególnie Zenkowi, Markowi, wyrazy głębokiego współczucia z powodu odejścia do domu ojca naszego brata Bronisława. Świętej pamięci Bronisław przyjęty został do zakonu w 2008 roku podczas inwestytury, która odbyła się w Częstochowie. Dał się poznać jako osoba wyjątkowo zaangażowana w krzewienie wartości chrześcijańskich. Pragnę poinformować, że w dniu dzisiejszym o godzinie 17 w Sanktuarium Matki Bożej w La Salette nasz konfrater, ksiądz prałat Andrzej Raszka wraz z pielgrzymami odprawi w tym szczególnym miejscu mszę świętą w intencji zmarłego Bronisława, której to wielkim czcicielem był zmarły Bronisław. Pokój jego duszy.
Księże kardynale, dostojni księża, szanowni państwo. Z prawdziwą przykrością przyjęliśmy informację o tym, że kochanego pana Bronisława nie ma już wśród nas, że nie przyjdzie już do dzieci, do kliniki. Będziemy niewątpliwie za tymi odwiedzinami wszyscy tęsknić. W imieniu dzieci, które walczą o swoje życie w klinice transplantacji szpiku, onkologii i hematologii dziecięcej, ich rodziców, chciałam złożyć kondolencje rodzinie, wszystkim przyjaciołom i powiedzieć, że my też cierpimy, bo Tak jak powiedziałam wcześniej, przyzwyczailiśmy się do tego, że nas wspierał, że był z nami.
Za życie, za działalność pana prezesa Bronisława. Dziękujemy, panie Bronisławie, za obecność tutaj w katedrze, na uroczystościach diecezjalnych, uroczystościach katedralnych. Dziękujemy za organizowanie koncertów religijno-patriotycznych tutaj, szczególnie w tym miejscu. Pozostaje pan Bronisław w naszej pamięci. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
Smutek i ból z dzisiejszego dnia uświadamia nam, jak wielką ponosimy stratę. Pamiętamy ogromną życzliwość świętej pamięci Bronisława Pałysa, jego zapał i zaangażowanie w wiele wspólnych przedsięwzięć, które jednoczyły nas wokół zespołu Śląsk i troski o zachowanie dziedzictwa narodowej kultury. Mieliśmy szczęście i zaszczyt współpracować z panem Bronisławem. Jego ogromna pasja, pracowitość i mądrość były dla nas wzorem do naśladowania. W smutnej godzinie rozstania dziękujemy za wspólną pracę, za bezcenny wkład w promowanie polskiej kultury i wspaniałą przyjaźń, którą zawsze będziemy się szczycić. Wielkiemu zaangażowaniu świętej pamięci dyrektora Bronisława Pałysa zawdzięczamy wiele wspólnych sukcesów, jakimi były koncerty zespołu Śląsk organizowane przez Polskie Stowarzyszenie Estradowe Polest. Wielokrotnie dzieliliśmy z nim tę radość i satysfakcję, a ich wspomnienie będzie nam zawsze drogie. Jesteśmy dumni, że mogliśmy się cieszyć sympatią i uznaniem pana Bronisława. Żegnamy dziś z głębokim smutkiem znakomitego animatora kultury, mecenasa zespołu Śląsk, ale przede wszystkim bliskiego nam wspaniałego człowieka o niezwykłej szlachetności i prawości. Pustka, jaką po sobie zostawia, napełnia nas dziś wielkim bólem. Łączymy się sercem z rodziną i bliskimi świętej pamięci Bronisława Pałysa, dzieląc ich smutek i cierpienie. Proszę przyjąć od zespołu Pieśni i Tańca Śląsk wyrazy głębokiego żalu i współczucia. Zapewniamy o naszym duchowym wsparciu w tej smutnej godzinie rozstania. Dyrektor Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk Zbigniew Ścierniak. Bronię wszystkich za wszystko składam serdeczny Bóg zapłać.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.